Na moim kanale w dziale Kocur Top Pop pojawiła się piosenka Moja bryka. Niestety, ale poprzednia chata oraz bryka były w leasingu. Dlatego dzisiaj za ostatnie grosze kupiłem ekologiczny kontener na śmieci. Polecimy do mojej starej roboty, do miasta Ur. Obecnie to jest Irak, ale kiedyś to było centrum świata. Odległość Ur od mojej wioski według Google to około trzy i pół tysiąca kilometrów. Dywanem tam nie dolecimy. Potrzebujemy dobrej osłony od wiatru. I właśnie dlatego kupiliśmy kontener. W obecnej sytuacji nie stać nas na lepszą kabinę. A więc plan jest taki. Podczepiamy dywan do kontenera przy pomocy trytytek. I gotowe. Będziemy lecieć z maksymalną prędkością, jakie to coś wytrzyma. Można by od razu lecieć do Ur, ale po co się śpieszyć? Najpierw polecimy na kociaki. Sprawdzimy, jaki potencjał ma ten pojazd. Nie zdziwię się, jak kociaki będą pchać się drzwiami i oknami. W razie czego zamkniemy klapę. Zapraszam na kawę i to ty stawiasz mi kawę.